Ale...
Możemy zagrać w Zniszcz babcię.
O, to dawaj.
Dobra, Polcia, gramy w Zniszcz babcię. Okej?
Mhm.
Wchodzisz? To ja już tam wchodzę. O, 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 zaczynamy niszczyć babcię, ładowanie.
Ja w tą grę już grałam jakby.
Tak, to pomożesz mi, dobra?
Mhm.
Zniszczyć babcię.
Ja ci nic nie powiem, co tu trzeba robić.
Ej, nie bądź taka.
Masz to swój. <laughs> Dobra.
No weź.
Trzeba po prostu brać rzeczy, zbierać kluczyki, żeby pokonać babcię.
Okej. Ja widzę, że można czymś w nią rzucać, tak?
Tylko powiem
Jak ja wyglądam w ogóle?
tak.
<laughs> A gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci.
Aha, tu już ktoś niszczy babcię. A. To myślałem, że to inaczej będzie trochę. Tu już ktoś ją niszczy.
Nie.
No tak, zdrowie babci jest coraz niższe.
Ale to my wszyscy musimy zabić tą babcię.
Tak?
Tak. No bo po co by wchodzili osoby jakieś... Kto by był babcią? Bo to jest gracz. Gracz to jest babcia.
Dobra, mam jeden klucz. A co, co tymi kluczami można zrobić? Opa, no widzisz? Koniec. U mnie się skończyło w ogóle. I mam zwycięstwo zapisane.
Dlatego,
To bez sensu w ogóle.
dlatego, że już ktoś zaczął tą grę.
Aha. Dobra, poczekamy. Czekamy. Możesz dołączyć za trzy, dwa, jeden. Dołączymy? Idziemy?
Mhm.
Dobra. Letnia chatka, restauracja, bunkier. Co Polcia bierzemy? Co wybierasz?
Nie wiem.
Szybko, bo czas się kończy.
Nie wiem.
Wygrał statek.
Ja jeszcze tam nie weszłam nawet.
La, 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 la. <laughs> La, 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 la.
Tata, a poka... Jesteś babcią, idę cię zabić! <laughs>
Idź mnie stąd. <laughs> Co się cieszysz? Babci nie wolno ruszać.
Babcia tu ma stare kości.
Dokładnie. Że ona ledwo chodzi. O, jeszcze upadłem. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że upadłem w ogóle.
Babcia, nie ruszaj się, bo ci chcę zrobić kokoczona lisa. Czekaj, bo nie mogę w twoim tyłek.
Hmm.
Stój! O Jezu!
Że ona ledwo chodzi.
<laughs> Ja nie mogę cię dogonić. Idę ci. Masz za swoje.
Co to byłaś ty?
O Boże, fujka. Stało śmiesznie, jakbyś karalucha niszczyła.
No. Ej!
Masz za swoje. Diamentem w ciebie rzuciłam.
<laughs> Nie wierzę.
Ej, ale chodź na górę. Na samą górę. Chodź na samą górę. Babcia, bo jak nie pójdziesz, to cię zabiję. Idź na górę, za mną.
No nie, nie będę szedł za tobą.
Babcia! Ale jak na górę, bo zobacz, jak to fajnie jest.
<laughs> Ktoś kopa dostał ode mnie. <laughs>
Ja nie mogę.
O, o nie.
No please, idź na...
No nie, to tak nie działa. Ja muszę to wygrać, ty masz przegrać.
Za to, za to, że poszłaś, idę z tobą e, w jedno miejsce. Gdzie ty jesteś? O, dzień dobry, już zostaniesz pokonany.
<laughs>
To nie koniec, piłka jeszcze! Ona się nie, nie odbija tak mocno. Ja nie mogę, biedne dziecko. Zostaw te dzieci. Tylko nie możesz się... Widzisz, jak jest ładnie tutaj?
Mhm.
Dzieci nawet na ciebie polują. Czad, i upadłaś przez mnie. I co ci się stało? Widać?
Ej, nie mogę się w ogóle ruszyć nawet.
Ła! Ktoś we mnie trafił.
Ja. <laughs> No, chyba już przegram.
Wiesz, co się stanie? Okay.
No, zostało mi cztery procent zdrowia.
Masz cztery
No, już nie wygram.
niezdrowia. Ale mówiłeś, że chcesz wygrać, a jednak nie wygrasz.
Energii. cztery procent mi zostało.
Religia. Ostatnim ciosem.
cztery punkty energii. Ej, wygrałem.
Nie. Ej, jak? Co?
Nie!
Oj, Polcia, Polcia. Ha, ha, ha.
Zabiję, zabiję cię.
<laughs> Ui.
<laughs> Ja chcę być babcią, żeby...
Może będziesz.
Chcę być babcią, żeby coś dla ciebie mił, milutkiego zrobić.
Letniej chatki jeszcze nie widziałem.
Ja, ja tą chatkę najbardziej. O! To coś nowego jest.
Będzie letnia chatka. O, może ty będziesz babcią.
O,
Ty jesteś babcią. <laughs> Ha, ha! Polcia! Ho, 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 ho. No to masz już lipę.
nie mam. Bo ja to wygram.
Załóż się. Nie wygrasz tego. Zużyję całą moc, żeby cię...
Niszczę wasze kwiaty. No nie zostaw biedną babcię. No to już pożałujesz, dziadu.
<laughs>
No stara jestem, mam dziwne kości. Wypadł mi stąd, wnusiu. Wnusiu, po zapomniałeś mi posprzątać. Idź. To jeszcze ty nie posprzątałeś mi.
Ej, to byłem ja! <laughs>
Nie posprzątałeś mi garażu, to teraz masz za swoje.
Tak jesteś cwana?
Dziecko, nie, nie jedz lodów, bo jest y, za gorąco, znaczy za zimno. Idziesz do wody. O, dzień dobry. Też. Ja nie mogę. O ty śmieciu. Idę na ciebie, idę na ciebie, idę na ciała.
Polcia!
Ja nie mogę, jak to wyglądało. Ej, no z kapcia mi ktoś chciał mnie zabić.
Mam nóż.
Ktoś z kapcia mnie chciał.
Idę na ciebie z nożem. <laughs> Widziałem te kapcie latające w ogóle. <laughs>
Kapcie. Ciebie. Jaka jestem podlepiona lodami i kapciami.
Widzę właśnie.
Da!
Ja! Już byłem tak blisko. Gdzie mój nóż jest?
Idę do... Nie da się do basenu. Wnusiu! Idź do basenu, napraw ten basen, bo się nie da. Wnusiu! Nie jedz teraz loda. No kto we mnie rzuca?
<laughs>
Ciebie. Najpierw ciebie, a potem ciebie. Wnusiu, idź mnie posprzątaj. Wiem sobie miksturę, czemu by nie.
Jaką miksturę?
Jeszcze w domku nie byłam. E, to ja sobie idę do domku. Chyba idę. Jak nie?
Zaraz się dorwę. Czymś fajnym. O!
Straszna zabawa.
Tym dostaniesz. Atak na babcię!
Kapciem mnie teraz.
Wszystkie łyse dzie- dzieci na babcię!
I na tego dziada. O, chcecie się tak bawić? To chętnie się tak z wami pobawię. Chodź tu. Chodź tu.
O, ła, oła, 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 oła. To bolało.
O, chciałeś kapcia? Już się ci się nie uda z kapcia mnie walnąć. Bo cię wywaliłam do sąsiada.
Tak nie wolno.
Chodźcie, chodź, a tata apokalipsie. Ała.
<laughs> O nie! <laughs> Kurczę.
Chodźcie, chodźcie, gnojki małe.
Gdzie ty jesteś? A, dobra, tu ci zaraz z rakiety cię pacnę.
Chodź w domu. Wybij mi szybę tym kapciem. Wybij mi szybę. Mi się nie chce wchodzić. Chcę cię ukatrupić.
<laughs>
Miło mi się to patrzy.
Muszę uciec. Nie! <laughs> Dlaczego ty mi to zrobiłaś?
Miło mi się na to patrzy. Naprawdę, mi się bardzo miło patrzy, jak wbiję was. Tak miło.
Ło! Co ktoś ci zrobił? To nie byłem ja. Ale do ładnego gonga dostałaś.
Tak dostaniesz. <laughs> Tak dostaniesz. <laughs> Ale fajna zabawa.
<laughs> Dlaczego ciągle ja?
Ale fajna zabawa.
Dlaczego ciągle mnie bijesz? Ich jest tak dużo tutaj. Wszystkich.
Ja cię, ja tylko ciebie właśnie biję. Idzie stara babcia do domku. Jestem w domu.
Tak?
Zrobić wszystkie.
Wow! Ale dostałaś.
Mam nadzieję, że to jest jakiś eliksir, który mi robi to, że...
Oła.
Ła! Dziś...
Wylądowałem na oknie. <laughs>
Czekam! Nie!
O, młotek jakiś.
Jeszcze ty.
A tutaj?
Ty jeszcze poza burtę. Poza burtę. Czekajcie, mogę pozmiatać. Ła, no.
Jezu, co tu się dzieje w tym domu? Gdzie ty jesteś?
Dzieci, babcia chce posprzątać. Zostawcie mnie. Zostawcie.
A, ty w domu jesteś? Pewnie na górze. Tak, jesteś na górze. Ła. <laughs> Ej, aż mi się zawiesił obraz w ogóle. <laughs> Tak dostałem od ciebie gonga. A, to już ci dużo nie stało energii. Dobra, idę do ciebie.
Padłam. Dam ci sekret, jestem na dole.
Misiu, widzę cię. Idę za tobą. Z kapciem.
Który? Ja nie mogę, dziecko wylądowało, kiedy go uderzyłam. Wylądowało, wiesz gdzie?
Ła, w tej skrzyni.
Właśnie wylądowało w tej, z
W tej skrzyni widziałem.
skrzyni. Skrzyni. Chodź tu, chodźcie. Babcia się chce z wami tylko pobawić, płaską mordę.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu.
Czekaj, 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 czekaj.
Się nie da. Do ciebie, do ciebie biorę.
Zostało ci dziesięć tylko energii. O, tu idziesz tutaj. Ja uciekam.
Pum, pum.
Ona kopie w ogóle to.
Tre, tre, o, tra, tre. Tre, tre, o, tra, tre, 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 o, tra, tre.
Ej, nie wolno dwa razy bić pod rząd.
Tre, tre, o, tra, tre. <laughs> Poszłam spać.
Zostało ci siedem.
Siedem. I dzieci.
O, ktoś przyleciał obok mnie. <laughs>
Jezu, boję się tych dzieci.
Mm, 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 mm. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dzwonię do waszych mam i będą wiedzieć, że jesteście niemili.
O, tutaj jesteś. Ole kopniak. <laughs> Uciekam, bo jesteś nie, nienormalna babcia.
Ja ci...
A ty w ogóle wykonujesz te za zadania?
Hello. Tak. Chodź tu!
Koniec. Ktoś cię załatwił.
Umarłam, ale... Nie, dobra, nie, nie udało mi się. czterdzieści cztery buty i osiem zadań.
Nieźle.
Zabiję cię przez. Ej, ale poczekaj, bo mi się nie zmieniła babcia.
To co, Polcia, na dzisiaj koniec? Czy ostatni raz w babcie? Jaka decyzja? Co ty zrobiłaś? Gramy?
Nie, już kończymy.
Dobra. To jutro zagramy, nie?